Jaką osobą jesteś? Jaki jest twój charakter?
No czarna przede wszystkim tak naprawdę wzięło się od nazwiska, ponieważ jestem Czarnecka, ale idąc za tym tropem jestem po prostu czarna. I też moje usposobienie, charakter też jakby poświadczają temu. No, Czarna jest bardzo, bardzo zbuntowaną nastolatką. Jest absolutnie niezależna. Jest takim kotem, który chodzi zawsze własnymi ścieżkami. Nie boi się niczego ani nikogo, nie podporządkowuje się. Jest bardzo rock'n'rollową dziewczyną, która dzięki temu dużo uwagi wzbudza wśród rówieśników, w tym też wśród Luizy.
Czarna wywodzi się z jakiej rodziny? Czy to wpłynęło na jej charakter, na cechy charakteru?
No na pewno, to jest, nie mogę za wiele powiedzieć, ale jest to rodzina rozbita, gdzie do końca nie wiadomo, co się wydarzyło, co się dzieje, co, kto, jak i dlaczego. Więc tak, to na pewno wpływa na jej osobowość, że ona nie może znaleźć swojego miejsca i swojej tożsamości.